Ciągle goni mnie czas, a ja nie chcę stracić wszystkiego, co mam. Ona bardzo tęskni, a ja znowu jadę tam, zdobywać świat i robić hajs. Ciągle goni mnie czas, a ja nie chcę stracić wszystkiego, co mam. Ona bardzo tęskni, a ja znowu jadę tam, zdobywać świat i robić hajs.
Ciągle jestem tu i tam, ciągle robię to i tamto. Ona mówi, że widziała mnie z koleżanką. Jak to? Pomyliła zdjęcie z fanką. Ja nie jestem głupi, przecież nie chcę wchodzić w bagno. Ja dobrze wiem, co warto, nie chcę stracić tego, na co poświęciłem czas. Chcieli, żebym skończył, chcieliby być między nas, ale nie ma miejsca dla nich, jestem tylko ty i ja. Nie ma nikogo między nami.
Znowu biegnę gdzieś, ale nawet nie wiem po co. Znowu biegnę gdzieś, ale nawet nie wiem dokąd. Proszę wybacz mi, że znowu dzwonię nocą. Znowu straciłem dzień w pogoni za flotą. W pogoni za flotą. Niestety już śpi, dzisiaj nie pogadamy. Ja będę kiedy wrócę. Proszę nie rób dramy. I dobrze rozumiesz to, że jestem zwariowany. Ciągle goni mnie czas, a ja nie chcę stracić wszystkiego, co mam. Ona bardzo tęskni, a ja znowu jadę tam, zdobywać świat i robić hajs. Ciągle goni mnie czas, a ja nie chcę stracić wszystkiego, co mam. Ona bardzo tęskni, a ja znowu jadę tam, zdobywać świat i robić hajs.
Jestem tylko ty i ja, ale siebie coraz mniej mam. Dużo myśli w głowie, które pytają, kim jestem. Kim jestem dla ciebie, to już bardzo dobrze wiem, ale ciągła zmiana maski wciąż zabiera mi mój tlen. Chciałbym tylko duży has powietrza. Jak zatracę siebie, proszę zajrzyj mi do wnętrza. Jak zatracę siebie, to przypomnij mi, kim jestem. Dobrze wiem, kim byłem, lecz nie wiem, kim będę.